Cześć, witajcie, z tej strony Zuzia i dzisiaj kolejny filmik z Toca Boca. I dzisiaj to już chyba część trzecia, coś takiego. Nie wiem, czy część druga była, ale chyba była. I dzisiaj pójdziemy do restauracji i ogólnie to tak ja znalazłam jakiś... Um, ja na TikToku widziałam, że jak jest taki długopis z czymś tam jakimś, nie wiem, gumka, coś takiego, od długopisu czy czegoś, to dosłownie można nią ruszać, dlatego dzisiaj będzie z długopisem i w sensie już będę, więc tak jakby rysik. Ale dobra, bez zbędnego przedłużenia zaczynamy film. No więc już wszystko wiecie, więc chodźcie się zbierać. A od razu potem do domu idziemy? No w sumie, no. Chyba że was rodzice odbierają ze szkoły, to, to, to nie musicie zabierać. My idziemy sami jak zawsze. Aha, no, no dobra. No to musicie wziąć. No to idę. Ej, idziecie ze mną? Ale my mamy na drugim piętrze. No, ja w sumie nie mam szafki. O, ty weź nie zmyślaj. Aha, no, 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 okej, no. No Jezu, dobra. Ale mnie on wkurza dosłownie. Co ja mam zabrać, jak ja mam wszystko w szafce? Nic nie biorę. Proszę pana, ja nic nie biorę. Czemu niby? No, ale co mam brać, jak ja tam nie mam praktycznie... W sensie mam jakieś tam zeszyty czy coś tam, ale no. Aha, no okej, dobra. No dobra, to idziemy wszyscy do restauracji, ustawcie się w pary. Proszę pana, kiedy ta nowa dziewczyna przyjdzie? O nie wiem. Chyba, no, po powrocie ze szkoły, z tego wolnego. Aha, to ja jej zazdroszczę, dosłownie. Ej, mogę iść z którymś z was? Nie, iks de, my idziemy razem jak zawsze. Aha, ale jesteście. No niestety, Patty, musisz iść z Kacprem. Jezu. Dobra, idziemy. I to jest tu. Chodźcie. Usiądźcie sobie gdzie chcecie i z kim chcecie. O Boże. Siadać ze mną to mam sama. A w sumie sama sobie usiądę. Mm. No dobra. Zaraz będziecie zamawiać, chociaż... No, możecie sobie podejść. Ja w sumie chyba tak zrobimy. Ja tu sobie usiądę.
Dobra, usiądę sobie koło Patty. No to my siadamy tutaj. Jest. To tak, każdy po kolei będzie szedł i pan po prostu poda. To tam pani poda, tą, poda, um, po prostu dadzą to, co chcecie i podchodzicie, mówicie i dają wam. Co tam daje. Dobra, to ja idę pierwsza. Nie, ja idę pierwsza. O Boże, Patty. No. Patty. Dzień dobry. Dzień dobry, a co ty taka nie w, w humorze? Bo nie chciało mi się tutaj przyjść i widzę, że za bogato to, to, to tutaj nie jest. E, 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 bez takich. No Jezus Maria, dobra. Co ci podać? Widzę, że tu jest gorąca czekolada ze śmietaną i cynamonem, to coś tam. To chcę ją. I chcę jeszcze, nie wiem. Croissanta, to jak to tam się mówi. Tego bardziej, tego, czy tego. No tego na samej górze niech już będzie. No, dziękuję. Jaka niemiła dziewczyna. No dobra. Kto teraz? Wy bliźniaki pewnie razem chcecie iść. Tak. No właśnie. Dobra, to teraz ty, Kacper. Dzień dobry. Dzień dobry. Oj, nie chciałem, nie chciałem dwóch talerzy. E, to ja poproszę to coś. Nie wiem, co to jest. Albo nie, w sumie. E, albo niech będzie. A nie chcesz nowych... Y, czegoś nowego. A no to? No. A no to poproszę. I poproszę jeszcze to z cynamonem. No, proszę. Proszę, dziękuję. No i teraz wy bliźniaki. A to Patty nie jest? Nie wiem. Mmm, to pyszne było.
Nie można wchodzić do tamtego pokoju, bo teraz zajęcia mamy.
Jezus Maria. Proszę pana, co mam z tym zrobić? <coughs> No nie wiem. Tam się spytaj. No okej. Okay. Dzień dobry, a co mam z tym zrobić? I teraz. No daj. Ach. Dobra, to tutaj. To tam odkładajcie. Tutaj. Na ekspres, ja potem pomyję. Okej. No, całkiem dobre. No i teraz my. Chodź. O, bliźniaki. Cześć. Dobra, nałóżcie sobie co chcecie, bo ja nie wiem już. Mhm, no dobra, to. Co, co nakładamy? Nie wiem. No i co dopisie? Nic. Chodź. Było bardzo dobre. No. Dobra, daj odniosę. Nie, ja odniosę. No dobra. Proszę pana i teraz do domu. No, w sumie to tak. Więc tak, dzieci, życzę wam miłych i udanych prezentów i spędzenia dużo y, czasu z rodziną i w ogóle. No okej, dziękuję. No i nawzajem. No, nawzajem. Dobra, chodźcie, idziemy. Ej, czemu oni... Ej, dosłownie, czemu oni mają takie jakieś białe poliki? Czemu on ma? Temu to już się, nie wiem, coś tam zniknęło. Ej, ja torby nie wziąłem. No to leć po nią. No i do widzenia. No i wracamy do domu. Do domu. Wolne. Tak jakby ferie. Dobra, z tego to w sumie mogę wziąć, bo nie wiem, może będę chciał się pouczyć. W co wątpię, ale no raczej jestem takim wzorowym uczniem, to będę się uczył, chociaż nie wiem. Ej, wezmę sobie ten długopis.
Jupi. I wreszcie będę mógł sobie coś poszyć. Bo tak to nie mam czasu, ale myślę, że w sumie to będę mógł też w rok szkolny. No i idziemy do domu. No i jestem w domu. O Boże święty. Dobra, gdzie są te klucze? Tu są. No i super, połowę plecaka se wywaliłem X D. No i do plecaka. I do pieca. Cześć, wróciłem. Dobra, to. O, coś właśnie obiad zrobiłam. Idź się przebrać i no, wiesz. A tata w pracy? No, zaraz powinien powinien wrócić. Idź się przebrać. No ok. No i wolne. No i w co mam się ubrać dzisiaj? Hmm. Może w to, co mama, bo mam w sumie z mamą mating, ale nie, dzisiaj sobie odpuszczę i to założę. No i git. A to idzie tutaj. I idę na obiad. O kurde. O kurde. Jestem. No okej, to siadaj i czekaj za tatą. No i są w domu. Kurde, muszę zapukać. Idę otworzyć, to pewnie tata. No to tata. Bum. Cześć. No cześć. Bum. I zakluta. Chodź na obiad. No ok. O Boże święty. No, niech będzie. Cześć. Cześć. Dobra, do smacznego. A w sumie ja jadłem już w szkole, no ale niech będzie. No to smacznego. No smacznego. No, ja już zjadłem.
No. Haha, i nie będę naczyń zmywać. Dobra, ja idę zaraz do góry. Idę sobie na telewizję. Aha, czyli któryś z nas. Dobra, to ja szybko zjem. O nie, no i ja będę zmywać. Hehe. O kurde, niech się to schowa. Dobra, idę do taty. O, jesteś. No jestem, jestem. No i będę musiała zmywać. No ale trudno. No i zjedzone. No i trzeba umyć. No trudno. No dobra i już myję te naczynia niestety. Naprawdę będziemy tak siedzieć tutaj i nic nie robić, tylko oglądać. Nie no, w sumie możemy się gdzieś przyjść, jak mama umyje naczynia. Pięć minut później, gdy mama już myła naczynia. No i robota skończona wreszcie. Ej, a chcecie się um, dzisiaj może przyjść, nie wiem, do tego um, parku z jeziorem u nas? No, ale mama. Jejku, dobra. No to chcecie, to nie. Ja pierdolę, no możemy, ale no mi też się nie chce. Co macie zamiar y, przy telewizorem się nie ma. Wyłączam. Idziemy na spacer. Mama, no ale przecież ja byłem dzisiaj w szkole, a ja w pracy. Jejku. No to sama się przyjdę. Albo jednak idę. Ja też idę. No, co jest z tym nie tak? Co to za logika ma być? Eee, no nieważne, dobra, chodźcie. Ja P D.
<sighs> Dobra, to się przebieramy. No, a co innego mamy robić? To kto zabiera klucz? Mamo, idź po swoją torbę. Aha, no tak, dzięki. No dobra, idę po tą torbę. Aha, zapomniałam, że... Zapomniałam, że przecież nie mam tej torby różowej. No i mam tu przynajmniej telefon i klucz. X D. Kurde. No, idziemy na dół. Ej, widzowie, co się z nim stało? Czemu on jest łysy? Czemu on jest łysy? Eee. Ej, dobra, wyjdę z Toca Boca i wejdę. Widzowie, modlimy się teraz, żeby to zadziałało. Jak nie zadziała, to ja po prostu, aha, wyjdę z siebie. Zadziałało, jupi, dobra, to wracamy do... Y, k, ja, y, jak to miałeś? Patryk, chodź na chwilę. Zapomniałeś, zapomniałeś imienia swojego męża. Jezu, nie bet. Chodź. Co? Pamiętasz, że mam tą niespodziankę dla Kacpra, co nie? No, wiem. No to podczas spaceru po prostu pójdziemy tam. Pokażemy mu, dobra? No okej, okej. No, nie powinniśmy mu kupować tak po prostu bez okazji, no ale wiesz. Ale on nic nawet nie uszył. Tylko nam powiedział, że ma pasję. No dobra, dobra, to najwyżej się coś innego z tego zrobi. Jezu, dobra, chodź. O tym gadaliście. A o niczym, niczym, o niczym. O niczym, niczym. Jezus Maria. Dobra, chodźcie, idziemy. Bum. I widzowie, bo dosłownie nie wiem dlaczego, ale nie wiem czemu, ale Kacper mi się myli z tatą, że to jest Kacper, a to jest tata. Nie wiem dlaczego. X D dosłownie. Ej, dobra, przechodzimy do historyjki, bo chcę wam jeszcze to miejsce pokazać. Dobra, chodźcie, idziemy się przejść. No okej, no okej. Ale ładnie tu jest. No. O kurde. Idziemy nad wodę. Jest tu.
Ładnie tu. Eee, podam do wody, ale zimno. Ale nic ci nie jest? No nic mi nie jest. Ej kurde. X D. No, ładnie. A teraz chodźmy do tego miejsca, do którego mieliśmy iść. Gdzie idziemy jeszcze? No chyba nie na kolejne jedzenie, bo powariuję. No nie, nie, nie. Chodź. Cie. Dobra. Mamo, to, to co to za miejsce? Ech, no, dowiesz się teraz. Właśnie em, to ukrywaliśmy od miesiąca, trochę tutaj meblowaliśmy, żebyś czuł się tutaj swobodnie, coś takiego. No. No, dobra, ale... Mamo? To to co to jest? Yy, przecież wiemy, że, ma, że twoja pasja to jest szycie. Nic nie uszyłem. No, ale chcesz zacząć szyć, co nie? No chcę. No, no to jakbyś chciał zacząć sprzedawać, no to to jest sklep? No, zgadłeś. Jupi! Chyba wy sobie żartujecie, co nie? Nie podoba ci się? No nie wiem, jak wygląda, bo jesteśmy nie wiem gdzie. Gdzie jest tu tylko jeden obraz. No bo nie wiedzieliśmy, co tu zrobić. Chyba kible, kibla nie będzie w sklepie, co nie? Nie wiem, przebieralnia może być jakaś, czy coś tam. A, no właśnie. I przygotowaliśmy dla ciebie jeszcze jedno miejsce. Co? To, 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 to. Dobra, ale chodź, pokażemy ci to. O, o maga. No, tutaj jest um, takie, um, um, jakby to nazwać. Tutaj się płaci i tu masz miejsce na pieniądze. O Boże, dzięki. A coś więcej jest jeszcze? No, chodź. Tutaj możesz zawiesić ubrania do... No, ubrania. Yy, masz dwa pokoje puste, więc no. Taki mini tam sklepik. Aha, dzięki. No, więc jakby ci brakowało trochę miejsca, czy coś tam, to mów, to, yy, to ja ci, no, To ja z ojcem ci postawimy regały. Jakby no raczej mi nie zabraknie, chociaż nie wiem, jak to będzie z tym szyciem. D- dobra. No tutaj masz tylko cztery, bo wiesz, zanim ty uszyjesz te ubrania, to minie pewnie z jakiś tydzień, dwa tygodnie, coś takiego. Zobaczymy, w jakim tempie. I tu jest kolejne pomieszczenie. No fajne. Dziękuję. Dziękuję. Ale nie płacz. No, okej. No, ale jeszcze raz dziękuję. Dobra, widzowie, wiem, że trochę krótki ten film, może nie aż tak krótki, no ale niech będzie. Więc to na dzisiaj będzie wszystko. Jeśli jesteście ciekawi, co to będzie za drugie miejsce, to polecam wam oglądać następny film. Po prostu dzisiaj to pewnie nie nagram, jutro pewnie nagram, chociaż nie wiem. Tak jak będę miał ochotę, to tak zrobię. Dobra, więc to na razie wszystko. To na razie, to na dzisiaj wszystko. Na razie i cześć.